Ok. Dziś praca o pracy u podstaw tak naprawdę. Mam tu taką też ściągę. Będę się nią wspomagać za jakiś czas. Ale o czym chciałam powiedzieć, to tak. Jeżeli ktoś przychodzi z problemem dotyczącym uzależnienia czy współuzależnienia, to słyszy ode mnie komunikat pod tytułem, że to dotyczy dzieciństwa. I niektórzy mówią, że nie, to nie ma z tym nic wspólnego. Tacy, którzy są często w oporze, bez kontaktu i w ogóle nie widzą związku. To jest też efekt tak naprawdę. Nawet nie wiem, jak to nazwać, czego efekt, ale tu chodzi o to, żeby zrozumieć, to jest ważne, ja też o tym tłumaczę, dlatego mówię, że to jest praca u podstaw, bo tak naprawdę praca ze swoimi kawałkami z dzieciństwa i praca z relacją mama-tata to jest kwestia, taki temat dla każdego z nas tak naprawdę, ok? I tak naprawdę mamy w życiu do przerobienia dwa tematy, czyli mamę i tatę, ok? No a to często sprowadza nas do dzieciństwa, czyli można to rozszerzyć na trzy tematy. Ale o co chodzi? To wygląda w taki sposób, że jeżeli przychodzimy z problemem, który dotyczy tego, że mam problem z używaniem na co dzień, tak? Albo mam kłopot z być, bo jestem współuzależniona, to jest tylko efekt tego, co się zadziało w mojej przeszłości. A często to dotyczy tego, na co się napatrzyliśmy, jak byliśmy dziećmi i jakie przekonania zakorzeniły się w naszym umyśle, w naszej podświadomości. I to, na tym można by było <laughs> skończyć tak naprawdę ten film, czyli pokazanie, że tak naprawdę opór związany z tym, że moje dzieciństwo nie ma nic wspólnego z tym, że mam problem z uzależnieniem dzisiaj, to jest po prostu to jest śmiech na sali, jeśli chodzi o psychoterapię, jeśli chodzi o każdego terapeutę, który w ogóle w żaden sposób się z tym nie zgodzi. Więc chodzi o to, żeby dać przestrzeń na to, że tak może być, nawet jeżeli wasz umysł świadomy na tą chwilę twierdzi, że jest całkiem inaczej, bo na przykład są komunikaty, miałam cudowne dzieciństwo, a potem jak się zaczyna drążyć, to okazuje się, że nasze cudowne dzieciństwo to jest efekt wielu właśnie iluzji i różowych okularów, które sobie nakładaliśmy w dzieciństwie, żeby przetrwać. Ja mam przykład takiego pacjenta, który mówił przez pierwszy rok chyba terapii, że on miał cudowne, fantastyczne dzieciństwo i było super. A potem okazało się, że była i przemoc, i nadużycia, i przekraczania, i tak dalej, i tak dalej, tak? Ponieważ on jako dziecko musiał stworzyć sobie taką wizję, żeby przetrwać. I tyle. Albo aż tyle, ok? Ale tak działa nasza podświadomość, nasz umysł. I tu o to chodzi. Czyli prawdą jest, zachęcam Was do tego, bo to jest fajna praca i bycie takim w ogóle detektywem, jeżeli chodzi o nasze funkcjonowanie i to możecie zrobić naprawdę sami. Prawdą jest to, że jeżeli coś szwankuje w naszym życiu dorosłym, tu i teraz, w tej chwili, coś nam się nie podoba i coś jest nie tak, to zawsze trzeba iść tam do przeszłości i zastanowić się, o co chodzi. Jeżeli mamy niesatysfakcjonujące relacje z partnerem, z partnerką, to trzeba się przyjrzeć moim relacjom z mamą, z tatą, moim relacjom, tym jak widzieliśmy w ogóle relacje mamy i taty, tak, jako partnerów. I czy to nam się podobało, czy nie. Bo niestety, choćbyśmy bardzo chcieli, to nie jest tak, że my sobie ubzduramy w głowie, że teraz ja nie chcę tak jak moja matka i ojciec, a załóżmy matka i ojciec się żarli, tak? Była po prostu włoska rodzina i na to się napatrzyliśmy i teraz uprzemy się, że teraz ja nie chcę inaczej i będę miał cudowny związek. Niestety tak to nie działa. No chyba że to przerobimy sobie, tak? Przepracujemy. Ale możemy dążyć na przykład do relacji, gdzie nie będziemy dążyć do konfliktów, a będzie wszystko zamiatane pod dywan i tak będziemy niezadowoleni. Czyli odtworzymy przeciwieństwo tego, co było w związku rodziców. Ale i tak nie będziemy zadowoleni, bo nie będziemy wyrażać siebie, bo będzie zawsze coś nie tak, ponieważ nie będziemy w stanie powiedzieć otwarcie partnerowi, że coś mi się nie podoba, bo nie będziemy chcieli na poziomie podświadomym doprowadzić do kłótni, bo na kłótnie się napatrzyliśmy, ok? W dzieciństwie.
Więc to tak działa. I oczywiście możemy lecieć na dupościsku i się uprzeć, ale to będzie wtedy siłowe, nie? I w takiej sytuacji jest szansa, że no dobra, nie ten związek to następny, nie ta relacja to następna, ale zawsze coś będzie nie pasować. Jeżeli nie będziemy chcieli, będziemy mieli opór, żeby przyjrzeć się temu, co było w dzieciństwie. I to też dotyczy uzależnień i współuzależnień i pracy w ogóle ze szkodliwym używaniem. Czasami trzeba powiercić, poszukać głębiej, ale zawsze tam trzeba się przyjrzeć, ok? Natomiast jeżeli chcecie tak bardzo płasko, to to jest dobre na początek. To jest ta też praca u podstaw, praca z fundamentami, czyli wejście w abstynencję, tak, ograniczenie kontaktu ze toksycznymi znajomymi i tak dalej, zmiana zachowań, zmiana sposobu myślenia. I to jest na początek dobre, tylko potem jest ryzyko, że będzie dochodziło do kompensacji i kompulsji, tak? Czyli będziemy jeden nałóg zastępować drugim. Ale jeśli chodzi o dzieciństwo, tak, to teraz podam kilka przykładów, kilka cech związanych z wychowywaniem się w domu dysfunkcyjnym, tak? Czyli to słynne standardowe DDA, DDD, czyli dorosłe dzieci alkoholików, dorosłe dzieci narkomanów, dorosłe dzieci z domów dysfunkcyjnych. I tych objawów jest wiele. Może być jeden, który będzie nam przeszkadzał, inne będą w stopniu umiarkowanym, ale zobaczcie, czy coś tutaj z tym się identyfikujecie. Ponieważ te cechy charakterystyczne dla osób dorosłych, tak, z domów, gdzie występowała dysfunkcja, to jest na przykład lęk przed utratą kontroli, lęk przed uczuciami i odczuwaniem, lęk przed konfliktem, to co mówiłam, tak, w przykładzie, czy kłótniami, nadmiernie rozwinięte poczucie odpowiedzialności, ta nadodpowiedzialność, tak? Bierzemy odpowiedzialność za innych, a nie chcemy do końca wziąć za siebie. Poczucie winy. Ja uważam, że to jest nasz sport narodowy w ogóle, poczucie winy, tak? I to od tego trzeba uwalniać. Niezdolność do odprężenia się oraz do spontanicznej zabawy. Gdy w domu dysfunkcyjnym dziecko jest na wiecznym oriencie, bo nie wiemy, czy rodzic będzie pijany, przyjdzie pijany, czy będzie awantura, czy będzie agresja, to poziom gotowości do ucieczki czy do walki jest cały czas na wysokim poziomie i w taki sposób się w ogóle tworzy uzależnienie od kortyzolu, tak? Czyli my nie umiemy się zrelaksować, my nie umiemy się bawić, my nie jesteśmy w stanie tego robić, bo jako dzieci tego nie doświadczyliśmy, tak? I nie było na to przestrzeni.
Więc to jest to. Ostra, bezlitosna samokrytyka, krytyk wewnętrzny, zaznaczam, że to jest przemoc. Pamiętajcie, to jest autoagresja, ok? Jeżeli mamy mocno rozwiniętego krytyka, zresztą jeżeli on jest rozwinięty, to my jesteśmy też bardzo krytyczni wobec innych, a to jest też przemoc. Życie w świecie zaprzeczeń, tak? Mechanizm iluzji i zaprzeczeń. Następnie pozostawanie w roli ofiary, o tym też mówiłam w poprzednich filmach. Zachowania kompulsywne, tendencja do mylenia miłości z litością. Pięknie powiedziane. Lęk przed porzuceniem, czyli nie odejdę, choć jest źle, bo nie chcę odczuć porzucenia, nie chcę odtwarzać z powrotem tego, czego doświadczałam jako dziecko. Porzucenia przez mamę, przez tatę. Myślenie kategoriami białe-czarne, zalegający żal i zdolność przetrwania, czyli to jest ten kawałek, o czym ja mówiłam też w poprzednich filmach, czyli umiejętność to powtarzanie sobie, wytrzymywanie, to ciągłe wytrzymywanie. Jeszcze dam radę, jeszcze dam radę, jeszcze wytrzymam, jeszcze, jeszcze trochę, jeszcze trochę, ok? W ogóle nie o to chodzi w życiu, tak naprawdę. Natomiast ta zdolność przetrwania wiąże się też z tym, że no, będąc uzależnionym, to też balansujemy cały czas na tej linii, aby przetrwać, ok? I tam nie ma pełni, tylko jest to, żeby utrzymać się w nałogu, nie? No, myślę, że tutaj sporo z Was wie, o czym mówię. Więc tak, podsumowując, to chodzi o zrozumienie tego, żeby wyjść ze swoich mechanizmów czy takich zachowań, które nam się nie podobają, które dotyczą uzależnienia i współuzależnienia, nie ma bata. Trzeba się przyjrzeć temu, co się działo w dzieciństwie, naprawdę. Natomiast jeżeli to wypieramy, to jest informacja, że działa tam bardzo dużo różnych mechanizmów chroniących tą delikatną psychikę naszą jako dziecka. Natomiast uwierzcie mi, że pewne rzeczy zaczną wybijać, bo ja nawet mam teraz taką sytuację, pracę z jedną osobą, która mówi, że pracowała z nałogiem, długo była trzeźwa, tak, ale złamała abstynencję. Natomiast podczas pierwszej psychoterapii związanej z uzależnieniem zaczęło jej wybijać pewne rzeczy dotyczące dzieciństwa, które dotyczyły przekraczania, tak? I no, tu już nie ma drogi odwrotu, tego się nie da zapomnieć. Tutaj trzeba się tym już zająć, no bo jeżeli przypomniała sobie ta osoba o tym zdarzeniu z dzieciństwa, to znaczy też, że jej psychika jest gotowa na to, żeby temat przepracować. I teraz no ona może pójść, załóżmy, w nałóg, ok, znowu, i to chcieć zapomnieć, ale to już nie da się zapomnieć, bo ona już to zapamiętała na wiele lat i to się jej zaczęło przypominać. Czyli to jest informacja, że jest gotowość do przepracowania też tego tematu. I To jest bardzo ciekawe, bo kiedy my jesteśmy gotowi, nawet jak oporujemy, mówimy nie, nie, w ogóle to jest straszne, nie chcę, ale jeśli pewne rzeczy nam się przypominają, to jest wiadomość dla nas, że to trzeba zacierać ręce, zakasać rękawy i to robić, się tym zająć, bo to znaczy, że jesteśmy na to gotowi. W pewnym sensie, na poziomie podświadomym jesteśmy gotowi, nawet jeżeli nie chcemy. To jest autosabotaż, to ego mówi, nie, nie, po co? Nie tykaj gówna, żeby nie zaczęło śmierdzieć. To są te kawałki, ale to są stare przekonania, które my usłyszeliśmy lata temu, uwierzyliśmy, że są prawdą, a jak to jest powiedziane, tak? Kłamstwo powtórzone 100 razy staje się prawdą i trzymamy się tego usilnie, a całe ciało czasami i pamięć i świadomość wybijają, że nie, zajmij się tym, weź coś z tym zrób. I do pewnego momentu możemy ignorować, tak? Ale potem już no nie da się ignorować albo właśnie zapijać, zaćpać, upadać, znaczy popadać w jakieś płytkie relacje, żeby nie myśleć o tym, co mamy do zrobienia. Więc to są takie kawałki, nie? Dlatego uwierzcie mi, jeżeli pojawia Wam się takie coś, tak? No to jest czas na to, żeby się sobą zaopiekować i zająć. Iść na psychoterapię, iść po wsparcie, skorzystać z konsultacji, poprosić po prostu o pomoc. Czyli podsumowując, nawet jeśli byście nie chcieli, to prędzej czy później przyjdzie temat rodziców i temat dzieciństwa do przepracowania w terapii, w pracy z uzależnieniem, czy współuzależnieniem, czy syndromem DDA, DDD. Natomiast dobra wiadomość jest taka, że to wszystko można uzdrowić, uleczyć, tak, ukoić, przetransformować i dzięki temu możemy naprawdę żyć w super jakości i najwyższym potencjale naszego jestestwa. Także to takie słowo na niedzielę. O. <laughs>